Pamiętacie ten filmik? Tak. Ten filmik. Ten, w którym skarżyłam się na to, że Niemcy atakują. Dla niekumatych to jest filmik z czasów, gdzie z panną Angeliką rozmawiało się piętnaście godzin dziennie, a ja lizałam zdjęcia Kokichiego. No i to było rok temu, bo kiedy miało być? Ten filmik to basically to, co zmieniło się we mnie od ostatniego roku. No więc po pierwsze oczywiście zmieniłam O C. Teraz patrzę, tamta była czterdzieści dziewięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt dwa razy lepsza, ale tą teraz mi się łatwiej edytuję na specjalne okazje. Po drugie wypierdalaj pasku głośności. Po drugie od sierpnia zaczęłam grać w Genshin Impact. Gdybyście mnie spytali o moje ulubione postacie, to byliby to Venti, Ayaka, Kazuha czy Ichi, Jin, Raiden Hood, Aoi Childe. Jeśli natomiast chodzi o postacie czterogwiazdkowe, to Yanfei, Diona, Barbara, Bennett, Razor i Fischl. Tak faworyzuję Mondstadt i co wam do tego. Po trzecie i ostatnie, coraz mniej interesuję się Danganronpą. Ostatnio oglądałam chyba czwartego grudnia, gdy Danganronpa S wychodziła. W tamtym czasie faworyzowałam Kokichiego i Kirumi. Teraz też są zajebiści, ale u boku postaci takich jak Saihara, Rantaro, Anji, Himiko, Kaede, Makoto, Komaru, Toko, Nagito i wiele więcej. Anyway, u mnie zaczynają się wybuchy, więc muszę lecieć, pa.